Cześć dziewczyny, dzisiaj nasze święto, więc chciałabym wam życzyć wszystkiego najlepszego, fajnych prezentów i żeby jak najwięcej osób o was pamiętało. I pamiętajcie, czuć się kobietą trzeba cały rok, a nie tylko od święta. I trzeba być zawsze sobą w życiu. Cieszyć się z każdego dnia, bo wiadomo, życie mamy tylko jedno. A ja dzisiaj zbiegam, właśnie dojeżdżam na Dzień Kobiet w Fundacji Podaj Dalej, a dokładnie Piękno na Wózkach w Oskardzie w Koninie, więc jeśli ktoś jest z Konina i ma czas, to zapraszam, będziemy tam do 15. Ja też. I powiem wam, że nie wyglądam tak jak w tym momencie, bo teraz jeszcze jestem w warunkach polowych, zanim się tutaj wypakuję i w ogóle z auta, więc jeszcze nie wyglądam na wysoki połysk, ale będę, mogę wam to obiecać. Także życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, a panowie pamiętajcie o swoich kobietach, mamach, dziewczynach, siostrach, żonach. Trzymajcie się cieplutko, cześć! Buziaczki!